Krakowski Klaster Kobiet to jest taka inicjatywa, która powstała no tak naprawdę w umysłach kobiet. Tak się składa, że Wydział do Spraw Przedsiębiorczości i kierujące nimi osoby to były w dużej mierze kobiety właśnie. I stąd taka inicjatywa. Wydaje nam się, że tak jak pan prezydent też wspominał, ze względu właśnie na te role społeczne, które kobiety pełnią, no których na mężczyzn nie jesteśmy w stanie przerzucić. Jest takie miejsce, taka przestrzeń do rozmowy potrzebna i stąd właśnie ten Krakowski Klaster Kobiet powstał. Taka idea i takie spotkania. Rozmawiamy tutaj na tych spotkaniach Krakowskiego Klastra Kobiet zarówno o tematach biznesowych, jak i społecznych. Dzisiaj mieliśmy wyjątkową okazję, miałyśmy wyjątkową okazję porozmawiać bezpośrednio z panem prezydentem Miszalskim. Było to takie nawiązanie do tych spotkań, myślę, że znanych mieszkańcom Krakowa, tak zwanej ławeczki dialogu. I to jest właśnie to miejsce, gdzie kobiety i tutaj klaster Zabłocie jako taki, to jest ta przestrzeń, w której każdy z nas może się wypowiedzieć i nawiązać relacje.
Chodzi o na przykład dotacje, chodzi na przykład o szkolenia, chodzi o coaching, chodzi o warsztaty, chodzi o miejsca do coworkingu, no ale też pamiętajmy, że kobiety są ze względu na swoją funkcję społeczną czasami bardziej wykluczone z różnego rodzaju możliwości wsparcia, jak na przykład no, kwestia posiadania dzieci. Wiemy, jak dobrze często to się kończy, mimo że pewnie powinny być te obowiązki podzielone równo, to nie zawsze tak jest. Będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, czy jeszcze jesteśmy w stanie bardziej ten program tak stargetować pod kątem kobiet. No i zaraz się dowiemy, czy on jest wystarczający, czy nie.